Dzień dobry Państwu, everybody, panie i panowie. Dzień dobry. Jestem tutaj w ogrodzie, bo cały czas tutaj chcę filmować, bo dzisiaj jest święto takie niedzielne, ale ja sobie na kilka minut pozwoliłem wyskoczyć, żeby trochę tych zdjęć zrobić. No, tu jest pięknie. Widzicie Państwo sami, jak to się odbywa. Spacerkiem tutaj o, okrążam to wszystko i tu pokazuję, jak, jak pięknie ta przyroda tutaj swoje zrobiła, że my możemy teraz tu w cieniu spokojnie porozmawiać o przyrodzie, o biologii. Tutaj jest pięknie, chłodzi, nawet te baldachimy, co pod nimi jestem, to one tutaj sprawiają bardzo przyjemną atmosferę, dużo tlenu, przede wszystkim tlen z połączeniem z kwiatu tymi substancjami, normalnie jest bardzo zdrowotne i to nie ma, nie ma to tamto, tak się mówi. No, nie ma to tamto, bo to jest normalnie zapach, który łączy normalnie wszystkie elementy, żeby wyzdrowieć. I zapewniam Państwa, bo tu tak wygląda, zapewniam Państwa, że to jest piękny temat yy, takiej uroczystości związanej ze świętem yy, Robinii Różowej, która yy, teraz pochłonięta jest yy, zapylaniem przez pszczoły, przez trzmiele, których ich tutaj mam mnóstwo, niezliczonej ilości. Szkoda, żeby się stało inaczej, gdyby jakiś oprysk normalnie zbliżył się, to normalnie jest ochraniany przez agencję specjalną. Nie będę tu zdradzał, bo to jest filmik i ta agencja właśnie uskutecznia niedowiarków, bo niedowiarcy to są normalnie ludzie bez żadnej Tolerancji dla roślin, z kulturą od wszechczasów. Ta kultura występowała już dawno, tylko my o niej nie wspominaliśmy, chodziliśmy jak obłąkani. My teraz wychodzimy z tego i chcemy tu w Rzeczypospolitej Polski, jak ona stała, to zagospodarować wreszcie. Niech inni mają zdrowie, a my robimy wszystko, żeby do tego zdrowia doprowadzić. Bo bez przekonania, mówię tak, każdy był zdenerwowany, co będzie jutro. Każdy chyba to widział, co się działo. A dzisiaj normalnie spokojnie możemy, ale w przestrodze, że trzeba pilnować tego honoru. Honoru wszystkich, a na samym przedzie honor musi mieć ten, co to robi. Bo jeżeli nie będzie miał honoru, to widzicie Państwo, co w Warszawie się działo. No normalnie niespotykane rzeczy. Nie będę omawiał, bo jest dzisiaj niedziela i nie chcę sobie popsuć humoru. A to jest dla nas wszystkich. I ludzie, zwróćcie uwagę, odwracajcie się od takich ludzi, co robią normalnie drugiemu jakieś krzywdy. Odwracajcie się od tych ludzi. A słuchajcie mądrych, mądrych i zdecydowanych. Od, od pokoleń. Pokolenia to już mówią na ten temat. Co się działo? Jeżeli taki człowiek, który normalnie w Polsce yy, chce mieszkać, a yy, sra we swoje gniazdo, co to jest za człowiek? Lepiej niech się wyciszą, bo tego już mieliśmy dosyć. A mamy porządnych ludzi, porządnego prezydenta.
I por-, por-, porządny rząd. To ludzie uważajcie, bo yy, zwrócenie się o trzysta sześćdziesiąt stopni do tyłu może ma nas to kosztować bardzo drogo. Honoru ludzie zapomnieli. I dlatego to mówię. U mnie w ogrodzie honor y, jest na pierwszym miejscu, powyżej wszystkiego. Jeżeli ktoś nie ma honoru, będzie cię zaorywał. Tak jak sąsiad, czy ktokolwiek inny. Ja chwilę takie milczenia to są normalnie zadumania, żeby kurczę takich rzeczy się nie działo. Brońcie swojego, nie dajcie się skusić, bo łatwo w tych manewrach normalnie gdzieś o, zabłąkać się. Są ludzie zabłąkani i to mówię dzisiaj. Są zabłąkani swojej głupoty. Bo jeżeli słuchasz kogoś innego, a nie słuchasz sam siebie i nie decydujesz honorowo o swoim losie, to jesteś niczym. Także nie dajcie się skusić, proszę Państwa. Honor, ojczyzna jest w potrzebie, to normalnie stawiamy to na pierwszym miejscu i jakościowo to polepszymy. Naprawdę. Ja już mam trochę lat i mówię tak jak jest. Moi dziadowie tak samo mieli honor. Ale byli tacy, co normalnie zaszkodzili. I to mówię we wszystkich miastach w Polsce, we wszystkich dużych miastach szkodzą Polsce. Naprawdę, ludzie, poprawcie się albo zrezygnujcie, bo tego normalnie do niczego nie dojdzie i wszyscy na tym ucierpimy. Także nie słuchajcie takich głupot, bredni, w ogóle z braku roboty może, ale i z braku wiedzy. Wiedza jest najważniejsza. Jeżeli od pokoleń jesteś honorowy, to jesteś honorowy do dzisiaj i będziesz Na zawsze.